Na teraz pewne jest, że z lubuskiej czwartej ligi spadną Budowlani Lubsko, Celuloza Kostrzyn i Piast Iłowa. Przed spadkiem broni się jeszcze m.in. Meprozet Stare Kurowo. W przedostatniej serii spotkań pokonał on w sobotę drużynę z Iłowej 4-2 i nadal jest w grze o pozostanie na tym szczeblu rozgrywek.
Ten mecz był bardzo ważny, bo wiemy, jaka jest sytuacja w trzeciej lidze i wiemy, że ciągle jesteśmy zagrożeni, mimo że uważam, że żeśmy bardzo dużo punktów zrobili wiosną, ale nadal jesteśmy pod ścianą.
Ciężko coś w ogóle powiedzieć, bo jakaś nerwówka się wkradła, dostaliśmy, tak jak pan powiedział, w minutę dwie bramki. Ale najważniejsze, że się otrząsnęliśmy i nie daliśmy sobie wbić kolejnych dwóch albo i trzech i wygraliśmy to spotkanie.
Po połowie Meprozet prowadził 2-0 po golach Marcina Antczaka i Sebastiana Fabiańskiego. W 55. minucie na 3-0 podwyższył Mateusz Gorgiel, a niespełna 10 minut później Meprozet wygrywał już 4-0 po trafieniu Bogdana Sosnowskiego. W 71. minucie gola dla Piasta strzelił jednak Brazylijczyk Gabriel Paixo, a minutę później jego rodak Daniel Soares zrobił to samo i było już tylko 4-2 dla Meprozetu. Więcej bramek jednak w tym spotkaniu nie padło, nawet z karnego, którego w końcówce zmarnował Marcin Antczak z Meprozetu.
Ciekawy mecz był, bo praktycznie po pierwszej połowie 2-0, później 4-0, tak? Robi się w jednej minucie 4-2 i mamy dwie sytuacje na wyrównanie meczu.
Wczoraj do ostatnich godzin wieczornych ważyło się, czy dzisiaj przyjedziemy. <clears throat> Zbieraliśmy kadrę, udało się nas zebrać 11, ale wygląda to źle na tą chwilę. Bramkarz musiał dzisiaj grać w polu, także no ale walczymy, nie poddajemy się.
Piast Iłowa w ostatnim meczu tego sezonu na własnej murawie zagra z Ilanką Rzepin i pożegna się z lubuską czwartą ligą. Natomiast te piłkarze ze Starego Kurowa pojadą do Pogoni Skwierzyna na mecz, którego stawką będzie zapewne utrzymanie w lubuskiej czwartej lidze.